Nie tylko podróż w czasie była możliwa w ten weekend w Raciborzu, ale również mieszkańcy mogli wziąć udział w dwudziestym pierwszym Międzynarodowym Spotkaniu Artystycznym Wielu Kultur. Od czwartku trwa festiwal organizowany przez Raciborskie Stowarzyszenie Źródło. W Raciborzu w ramach dwudziestego pierwszego Festiwalu Śląsk Kraina Wielu Kultur odbyły się artystyczne wydarzenia. W Parku Rot w piątkowy wieczór odbyła się Noc Świętojańska. Natomiast w sobotę roztańczony kolorowy korowód przeszedł ulicami Raciborza z placu Długosza, kierując się do Zamku Piastowskiego, gdzie odbył się koncert galowy zespołów międzynarodowych. W niedzielę raciborzanie mogli zobaczyć występy mażoretek.
Będzie dziewięć godzin rywalizacji tanecznej. Sędziowie będą oceniać sto osiem choreografii, sto osiem układów tanecznych. Mamy trzy grupy wiekowe, są mażoretki kadetki, juniorki, seniorki, jest grupa Grand Senior. Będą różne kategorie taneczne, będą dziewczyny miały w ręce pałki, pompony, flagi, buławy.
Mażoretkowy zawrót głowy mamy u nas po raz trzeci. Dzieci przyjechały do nas z całego kraju, jak i spoza kraju. Bardzo się cieszę, że mamy tylu gości. Wszystko działa jak w zegarku. Bardzo się cieszę, że do nas przyjechało tylu gości. Z racji tego, że możemy też zwiedzić razem z nimi zamek i pokazać również to, co mamy tutaj na naszej ziemi, ponieważ goście zwiedzają cały powiat.
Grupy taneczne walczyły o wyjątkową nagrodę, o puchar starosty powiatu raciborskiego.
Zespoły przyjechały z całej Polski, no i także z Czech. Także będzie rywalizacja. No, myślę, że będzie przede wszystkim takie miłe zakończenie sezonu, ponieważ zasadą naszego konkursu jest, że nie przyznajemy medali, natomiast wszystkim, wszystkie zespoły dostają, dostają puchary, walczą o diamentowy, złoty, srebrny i brązowy zawrót głowy. I w tym roku nowość, pan starosta Grzegorz Swoboda ufundował swój puchar i to będzie takie Grand Prix dla najlepszego z najlepszych.
Zmagania to efektowne występy dla publiczności, ale również emocje dla młodzieży.
Emocje na pewno są bardzo duże, tutaj same najlepsze zespoły przyjeżdżają, chcemy się jak najlepiej pokazać i wiadomo, żeby nie zrobić sobie tutaj wstydu na naszej ziemi, żeby pokazać się jak z najlepszej strony.
Jak się przygotowujecie, żeby w takich imprezach brać udział?
Ćwiczymy dwa razy w tygodniu, to jest poniedziałek i środa. Mamy też obozy taneczne, weekendowo, czasami pięć dni, różnie.
W poniedziałek, w ostatni dzień festiwalowych pokazów, zaplanowano występy w Raciborskim Centrum Kultury.
Przepiękny koncert dedykowany dzieciom powiatu, całego powiatu raciborskiego. Będą tańce przepiękne gruzińskie i ta nazwa zespołu Ceruli to są właśnie te elementy taneczne, które oni wykonują na czubkach palców. Przepiękne tańce z całego jakby spektrum Ukrainy, z różnych regionów w wykonaniu zespołu Galicka Wiesiełka. Jest to ukoronowanie festiwalu Międzynarodowych Spotkań Artystycznych Śląsk Kraina Wielu Kultur.
Tutaj tradycyjnie już, jak się okazuje, zakończenie festiwalu Śląsk Kraina Wielu Kultur. Obydwa zespoły już zachwyciły Raciborzan i nie tylko Raciborzan, ponieważ te barwne tańce i stroje e, przy, e, były i, e, i podczas Nocy Świętojańskiej, i podczas wszystkich wydarzeń, które działy się na zamku. I jak się okazuje, obydwa zespoły również wystąpiły przy Kościele Serca Pana Jezusa.
Fantastycznie nam się współpracuje z Raciborskim Centrum Kultury, ponieważ nasze wszystkie imprezy są plenerowe. Dlatego zawsze na koniec e, planujemy coś na przepięknej, zamkniętej przestrzeni, bo gdyby, nie daj Boże, przez cały tydzień padało, to zespoły na koniec na pewno zatańczą w bardzo dobrych warunkach scenicznych. E, no, od dwudziestu jeden lat udaje się, że ten deszcz nas nie przegania. Jeden, jedyny raz tylko został przerwany korowód i utrudniony koncert na zamku. Do tej pory pogoda nam sprzyja. Sprzyja także raciborska publiczność. No i sprzyja poziom artystyczny zespołów, które wydaje się już, że nie mogą być lepsze, a co roku jeszcze bardziej nas zachwycają.
Festiwal dobiega końca. Już teraz zapraszamy na kolejny zaplanowany w przyszłym roku.